Co siać, a czego nie siać w marcu. I dzisiaj pokażę Wam odmiany z mojej listy pomidorów na ten rok. Bardzo zapraszam na ten film. Na początek pokażę Wam rozsady z lutego. Te warzywa, które posialiśmy w lutym, możemy także posiać w marcu, albo możemy zrobić następną turę. Jak na przykład to są moje spring onions, czyli wiosenne cebulki posiane w ulitkach. Zobaczcie, wschody są bardzo fajne. I tutaj mamy także moją cebulę, taką normalną cebulę odmiany Exhibition and Galacticus. Widzicie, rośnie wolniej, ale wschody są też fajne. I te rozsady trzymam na zewnątrz, w moim inspekcie, nie w domu, bo wtedy by się powyciągały. Możemy także posiać jeszcze raz bób. To jest bób z siewu w lutym, trzynastego lutego. To jest jedna odmiana. To jest odmiana Express, która właściwie wolniej kiełko-, kiełkowała niż ta druga, ale to jest mój eksperyment, e, z obornikiem kurzym granulowanym, żeby zobaczyć, czy jest niezanieczyszczony środkami ochrony roślin. Co by się stało, jeżeli ten obornik był, byłby zanieczyszczony? Wtedy ten bób, który posiałam trzynastego lutego, liście by były cienkie i poskręcane, nie wyglądałyby normalnie, bo po prostu ten, e, środek, który zabija chwasty, wpłynąłby na bób. On, e, tak wpływa na wszy-, wszystkie rośliny strączkowe i ponieważ one szybko rosną, to szybko to widać, szybciej niż na przykład na pomidorze. Liście pomidora też by były powykręcane, zniekształcone i pomidor by po prostu cierpiał i nie rósłby dobrze. Możemy także już niedługo posadzić rzodkiewkę, którą wysialiśmy w tych multipaletach po trzy. I widzicie, tutaj mamy w większości prawie stuprocentową zdolność kiełkowania. Prawie wszystkie mają po trzy i to jest ta odmiana polska Mila. I teraz po prostu podglądamy od dołu, gdzie korzenie są. Zobaczcie, korzenie już wystają. I teraz musimy zobaczyć, czy jeżeli wyciągniemy taką jedną komórkę, to się będzie trzymać, żeby p-, po prostu było łatwo ją posadzić. Zaraz to zrobię, ale chciałam jeszcze Wam pokazać. To jest moja kapusta siana trzynastego lutego i kapusta też jest na zewnątrz w inspekcie i te lit-, te małe siewki powinny być krótkie, niewyciągnięte i ona sobie po prostu powoli tam rośnie. Tutaj mam brokuł, który też siałam w lutym. osiemnastego lutego wysiałam sobie kilka brokułów. Tak wyglądają.
A także sałata. Tutaj mój eksperyment sałatowy w tej takiej rolce z pianki. I to jest, to są nasiona czerwonej sałaty, którą sobie zachowałam z kwitnącej sałaty w zeszłym roku. Posiałam je dwudziestego pierwszego lutego i one wzeszły dosłownie na drugi dzień. A ta sałata, którą tak lubię i na którą tak czekałam i nasiona kupiłam, w ogóle nie wzeszła, czyli nasiona kupiłam stare. I taka właśnie jest prawda o tych firmach nasiennych, które są wielkie, że nasiona po prostu mogą być stare. Nawet jeśli są w dacie do na przykład dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, to po prostu mogą być pakowane już kilkuletnie. To jest moja sałata Crisp Mint. cztery na pięć nasionek wykiełkowały. To z innej firmy. I te sałaty też stoją w inspekcie. Tutaj jest groszek na pędy groszku. Stoi też w inspekcie. A teraz zobaczmy, jak wyglądają nasze rzodkiewki po wyjęciu tej całej komórki z multipalety. Tak wygląda rzodkiewka. Trzy siewki z jednej komórki. No może jeszcze kilka dni zaczekam, ale nie dłużej i posadzę je w moim foliaku pomiędzy sałatą, która tam już rośnie. A właśnie a propos sałaty, to ja się nie spieszę z tymi moimi sałatami, bo tu widzicie na zdjęciu, ile mam sałaty, którą posiałam w zeszłym roku, gdzieś tak w sierpniu, wrześniu i przezimowałam ją w foliakach do zbioru teraz wiosennego. Czyli to będzie moja pierwsza sałata, a te będą następne.
Tutaj widzicie mój groszek Hurst Green Shaft, który skiełkował w kuchni i potem wyniosłam go tutaj do inspektu, żeby po prostu się nie powyciągał.
Tutaj mamy szpinak, który rośnie powoli też w inspekcie. Tu następna taca z innymi, innymi odmianami rzodkiewki, a tutaj rzepka. Następna taca z groszkiem. Tutaj anemony i jaskry się wpychają. To są moje anemony. Groszek pachnący, gotowy do przesadzenia w marcu. Tutaj zioła, zioła lecznicze.
Tu w moim drugim inspekcie pełno groszku pachnącego, jaskrów. Tutaj następna ulitka z cebulą, tym razem czerwoną, a tutaj taca z, także z cebulą i z szalotką. To jest szalotka zebrun, a tutaj mamy Tough Ball. Cebula rośnie sobie powoli. Tutaj boby i więcej pachnącego groszku.
A czego nie siejemy wiosną? Nie siejemy teraz pak choja, nie siejemy żadnych musztardowców, ani kapusty pekińskiej. A to dlatego, że te warzywa będą niedługo kwitły. Jak przyjdzie kwiecień i maj, to po prostu wybiją w pędy kwiatowe i tyle, i nic nie zbierzecie. Mam pierwsze tulipany. Więc na początku marca możemy powtórzyć siewy tych wszystkich warzyw, żeby je mieć trochę później, na przykład sałaty z takim poślizgiem trzytygodniowym. Możemy też zacząć siać koper, jak na przykład koper szmaragd. O, tutaj mam angielskie odmiany kopru. Koper wbrew pozorom nie jest taki odporny na zimno. On w ogóle, jeżeli posadzimy, posiejemy go bezpośrednio do gruntu, to nie wykiełkuje przez długi czas. Dopiero jak się troszkę zrobi cieplej pod koniec marca, w kwietniu. Więc możemy sobie posiać rządek. Ja mam nawet koper, który się sam rozsiewa i będzie sam rosnął sobie wszędzie. Od ósmego do dziesiątego marca możemy ciągle jeszcze siać cebulę i te wiosenne cebulki. Możemy posiać rzodkiewkę, kalarepę, więcej rzepki, fenkuła, selera to już właściwie posiałam też w lutym, ale można jeszcze siać. I pierwsze wczesne buraczki. Ja posieję sobie kilka wczesnych buraków, bo mój główny taki siew będzie pewnie w kwietniu. No i um, od czternastego do szesnastego marca jest dobry termin na siew pomidorów. Nie, nie sieję pomidorów w lutym, bo kiedyś, kilka lat temu, posiałam w lutym. Sadzonki były takie duże i w maju były przymrozki przez kilka nocy i musiałam te wielkie sadzoniachy, drzewa trzymać w domu, w pudełkach. Po prostu nie, więcej tego nie zrobię. Pomidor jest gotowy do posadzenia po gdzieś dwóch miesiącach, ośmiu, sześć do ośmiu tygodni i po prostu jak zacznę w marcu, to będą nawet za duże już w maju i to jest najlepszy termin na to. Za chwilę Wam podam moją listę odmian na ten rok, ale przed tym jeszcze kilka warzyw, które można siać w marcu. Można jeszcze siać papryki, a także pasternak. Pasternak to nie jest odpowiednik um, pietruszki, ma zupełnie inny smak i najlepszy, najpyszniejszy jest pieczony w piekarniku. Ja mam tutaj różne takie angielskie odmiany pasternaku. Tutaj pasternak tradycyjnie je się na święta Bożego Narodzenia, właśnie pieczony w piekarniku. I jest to taka odmiana Tender and True.
czyli łagodny i prawdziwy. Odmiana White Gem, czyli biały klejnot. Mamy także mieszańce pasternaku, na przykład Gladiator F jeden. Niektóre z tych mieszańców są odporne na, na choroby grzybowe pasternaku. Imperial Crown. Z pasternakiem to jest tak, że te nasionka nie mają zdolności kiełkowania przez wiele lat, tylko właściwie przez <laughs> jeden rok. Czyli ja będę sprawdzać, która z tych paczuszek nasion najlepiej kiełkuje, bo już w zeszłym roku miałam problemy z tymi odmianami Countess F jeden, Albion F jeden, Picador F jeden. Kupiłam nowe nasiona, tu nawet nie ma dat na większości z nich i po prostu musiałam dosiewać, bo nie wschodziły. To je można siać teraz, można je siać w kwietniu i one po prostu sobie będą rosły i ja je będę zbierać gdzieś w grudniu, w styczniu. Można też zacząć wysiewać marchewki. Ja mam mnóstwo odmian marchewki, ale moja ulubiona nazywa się Sweet Candle i jest to mieszaniec Sweet Candle F jeden. Jest to odmiana, którą często się używa na konkursy warzyw. Tutaj nie ma zdjęcia, ale wygląda bardzo pięknie, jak taka fajna obła świeczka. I jest taka słodka w smaku i tak dobrze rośnie, wyrównany jest wzrost, że mam chyba z pięć opakowań tej odmiany, albo nawet <laughs> więcej. Zobaczcie, zaopatrzyłam się w moją słodką świeczkę. Nie zabraknie, bo niektóre z tych opakowań mają tylko dwieście nasionek, no to na co mi to starczy? Angielskie marchewki też występują w postaci mieszańców. I ja na wyprzedaży zakupiłam sobie kilka fajnych odmian, na przykład ta Malbec F jeden. Tutaj są gratisowe nasionka odmiany Top Weight. Mam kilka tych. One rosną chyba bardzo duże. Popularna odmiana w Australii. Ibiza F jeden, Maestro F jeden. Te nasiona um, w opisie było, że są odporne na tą, um, na tą śmietkę, na tą muchę, która składa jaja na marchewce i, i po prostu te larwy się wgryzają. Są takie odmiany, na przykład Fly Away albo coś tam jeszcze, które mają być odporne na tą e, muszkę, ale to nie działa, nie nabierajcie się na to. Najlepszą metodą na e, zapobieganie właśnie temu insektowi jest przykrywanie marchewki siatką, gęstą siatką, tak zwaną mesh w Anglii. Nawet sadzenie cebuli pomiędzy marchewkami nie działa w stu procentach. Może na chwilę zdezorientuje te owady, ale na dłuższą metę to tak dobrze nie działa. Przynajmniej nie w Anglii, może w Polsce działa lepiej. Mam też taką odmianę Mercurio F jeden. A najlepszą odmianą do wczesnych siewów tutaj w Anglii jest Amsterdam Forcing trzy Sprint. To są takie właśnie wczesne marchewki do szybkiego wzrostu. Ta odmiana Sugar Snacks była taka długa któregoś roku, że nie mogłam jej wykopać, bo te korzenie porosły takie długachne, więc już więcej jej nie siałam, bo miałam problemy z wyciągnięciem jej w ogóle z gleby. Tutaj mam taką mieszankę różnych kolorów. A najpopularniejszą odmianą w Anglii to są te marchewki Nantes. Numerki mają gdzieś tak od dwóch do pięciu. pięć to pewnie najnowsza tak jakby odmiana. Mamy wczesne Nantes. To są bardzo fajne takie słodziutkie marcheweczki, nie rosną za wielkie, dobre są na wczesne. A ta odmiana Chantenay Red Core jest to taka krótka marchewka, gdzieś takiej długości, też fajne, słodkie, ale no nie nadają się do przechowywania, tylko na takie fajne wiosenne marcheweczki. Ta odmiana Sam Valerie to jest odmiana właśnie późna, nadaje się dobrze do przechowywania. No i co jeszcze? Będę robić eksperyment z kukurydzą. U mnie kukurydza odżywia wszystkie gryzonie, jakie tylko są w okolicy. Jeżeli dojrzeje gdzieś tak w sierpniu, to jest wyścig, kto pierwszy ją zbierze, ja czy szczury i myszy. Więc ja sobie postanowiłam, że w tym roku zrobię rozsadę odmian bardzo wczesnych, zrobię ją sobie w domu, posieję tą kukurydzę w marcu i posadzę jako duże sadzonki w celu tego, żeby ją zdążyć zebrać dojrzałą przed tym nalotem gryzoni, który następuje pod koniec sierpnia, na początku września. I mam tutaj takie specjalne mieszańce, które mają być super wczesne. Ta się nazywa Super Start i ma tutaj dużo numerków. Jest to właśnie mieszaniec. I tu jest następna odmiana, którą można siać od marca do maja, która ma być super wczesna, więc wypróbuję najpierw tę.
Tutaj mam jeszcze różne, na przykład Swift, która też ma być wczesna, można siać od marca do maja. Ta ma być super słodka, Moonshine F jeden. Nie zdążyłam spróbować. Próbowałam uprawiać kukurydzę w pojemnikach, ale po prostu jest to za duża roślina, żeby sobie poradzić nawet w ogromnym, e, pojemniku. Musiałabym jedną roślinę sadzić w ogromnym pojemniku, więc już rezygnuję w tym roku i spróbuję tą metodą. Tutaj jest też odmiana Swift, ale tą można, e, siać od kwietnia do maja, więc spróbuję te wcześniejsze. Jeszcze mam odmiany Golden Bantam i Incredible F jeden. To są trochę starsze, więc obserwujcie mnie, zobaczcie, czy zdążę przed szczurami, bo po prostu jest masakra, masakra. Od dwudziestego szóstego marca będę sadzić także ziemniaki. Mam kilka odmian. To jest na przykład King Edward, to jest późna odmiana. I tutaj sobie leżą na tym moim stelażu, żeby wypuściły te kiełki. Ta metoda nazywa się cheating, bo musiałam już odebrać te ziemniaki, były zamówione wcześniej, musiałam je odebrać i po prostu, żeby nie wypuściły tych białych, długich takich kiełków, które są bardzo słabe, to się robi to cheatowanie, żeby miały takie fajne zielone kiełki. I one sobie tutaj albo na moich parapetach sobie tutaj cheatują. Będę także w marcu kontynuo-, kontynuować z wysiewem kwiatów. Wysiałam już lewkonię z moich własnych nasion i z nowych nasion. Wysiałam, em, Snapdragons, czyli, e, lwie paszcze i będę wysiewać nagietki. To jest specjalna odmiana Bullseye, czyli oko byka. Mam nagietki, które se, się same wysiewają. Mam kilka filmów o nagietków i już widziałam, że siewki już są na działce. Będę też wysiewać zatrwiany. Różne mam rodzaje tych zatrwianów. Em, co jeszcze posiałam? Różne lwie paszcze, na przykład Madame Butterfly. I mam, e, lwie paszcze, które są też mieszańcami, jak ta Madame Butterfly, albo jest taka odmiana, która się nazywa Double Shot Apple Blossom. To też ją posiałam. Różne mam kwiatki powysiewane, pokażę Wam, jak będą wschodzić. Na razie nie wschodzą. A tutaj mam zioła lecznicze, które też będę wysiewać. I także mam szparagi. To jest odmiana Ariane F jeden. Mam posadzone szparagi, ale spróbuję też tą odmianę, która ma być dobra według Charlesa Dowdinga. Mam także stewię.
którą pewnie wysieję trochę później, bo to jest roślinka ciepłolubna, ale też jest napisane, że od marca do kwietnia. I to jest um, do słodzenia mojej herbaty. Po prostu będę suszyć liście, już tak kiedyś zrobiłam, i po prostu dodaję się w celu osłodzenia na przykład herbatki ziołowej albo czegokolwiek. Posieję arnikę, to jest zioło lecznicze, jak wszyscy wiedzą. Tutaj mam kilka ziół leczniczych, a nawet zebrałam sobie nasiona tych tak zwanych rzepów, bo korzeń tej rośliny jest leczniczy. Tutaj mam czerwoną szałwię. Mam różne, różne, różne fajne zioła lecznicze, o których Wam opowiem w odpowiednim czasie, bo są bardzo, bardzo fajne. A teraz jesteście gotowi na pomidory? Wczoraj spędziłam długo, <laughs> żeby się ograniczyć do sześćdziesięciu odmian do moich tuneli. trzydzieści w każdym tunelu i wybrałam też pięć odmian niskich, żeby posadzić sobie tutaj przy domu w pojemnikach. I no nie udało mi się ograniczyć do sześćdziesięciu, jest trochę więcej niż, niż sześćdziesiąt, ale pójdę jeszcze popatrzę, pomierzę moje te tunele, zobaczę, ile się zmieści i zobaczę, czy będę mogła je wszystkie wysadzić, bo jest sześćdziesiąt kilka. No dobra, powiem Wam, nie dam Wam dłużej czekać. Więc te, które będą w pojemnikach tu przy domu, to jest Dwarf Adelaide Festival. W ogóle jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś o tych odmianach, to mam mnóstwo filmów o pomidorach i możecie wszystkie rodzaje, wszystkie zakupy ze zdjęciami, z opisami, jak smakują, zobaczyć w moich poprzednich filmach. Teraz Wam tylko powiem, kto się załapał na listę. Dwarf Pink Passion, to są wszystko pomidorki niskie. Dwarf Parfait, to jest taka fajna żółto-zielona odmiana. Dwarf Purple Heart i Stupice, bo jest bardzo wczesny, więc to są moje niskie dwarfy. szesnaście odmian pomidorków koktajlowych, a są to Green Doctors, czyli zielona koktajlówka, Martian Fee, czyli taka purpurowa, Grinch Cherry, czyli też zielona, Cherry Accordion, czyli czerwona fajna koktajlówka, Lucky Tiger, bo smak jest pyszny, Sunbell, żółta koktajlówka, bo jest taka antyczna i podobno bardzo słodka, Luffy Schweiss, bo jest fajna, kolorowa, czerwono-żółto-pomarańczowa i to jest multiflora. Karma Miracle za smak, który obiecują. Atomic Sunset, bliźniacza so-, siostra Bratz Atomic Grape.
Um, mega groniasty, czyli Kozula czternaście, bo jeszcze nie próbowałam. I teraz będzie mój eksperyment z Sungoldami. Mam pewnie wszystkie rodzaje Sungoldów, plus jeden, który nie jest Sungoldem, ale ma być podobny w smaku, a jest to Ambrosia Gold. Mam Sungold F jeden, czyli mieszaniec. Mam Sungold Select, Select, który jest odmianą taką normalną, z której można zachować nasionka i jest już to odmiana ustabilizowana. I mam Sungold Select dwa, żeby zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy nimi. I dwie ostatnie koktajlówki to jest Suncherry Premium dwa, mieszaniec, i Rapunzel F jeden, także mieszaniec, bo po prostu ma mieć gigantyczne takie warkocze z pomidorami, więc muszę zobaczyć, muszę zobaczyć. I podobno mówicie mi, że fajnie smakuje ten Sun Cherry, więc muszę zrobić. No a teraz przechodzimy do dużych pomidorów. Kto się załapał? Ananas Noir, Mushroom Basket, Malachitowa jaskółka, Stalin to jest pomidor, który mi e, przysłał jeden z widzów, no i po prostu no muszę go uprawiać, przecież no, no jak nie, jak muszę. Podobno jest bardzo dobry, bardzo odporny. Zobaczę, jak będzie rósł u mnie. A, Cuore Antico di Acqui Terme to jest ten wielki, wielki serce bewsztyk. Mój Lucid Gem, no nie może się oby, obyć bez niego. Mariana's Peace, pomidor z historią. Polaris, Anthony's Passionate Heart, pomidor z historią na cześć szefa kuchni. Marina's Praise, bardzo, bardzo piękny pomidorek. Guido, Guido, <laughs> Brandywine Sudus, podobno najsmaczniejsza Brandywine. Tsingtao, odmiana też ma być pyszna. Black from Tula, też znacie, też pyszna, załapała się na razie. Girl, Girls Weird Thing, pomidor z historią, o której mówiłam w poprzednich filmikach. Następny pomidor z historią Terhune, to jest nazwisko osoby, która je uprawiała. Hungarian Heart, czyli węgierskie serce. Big Chef, za smak.
Medowy, czyli miodowy, smak delicious, rozmiar i smak. Moja odmiana, którą uprawiam co roku, Filho de Rio Gordo, czyli brzydol z, z szerokiej rzeki, odmiana hiszpańska, ale rośnie fajnie u mnie, wielkie pomidory. German Red Strawberry, niemiecka czerwona truskawka, za smak. Virginia Sweets za wygląd i słodki smak. Kozula sto siedemdziesiąt dziewięć, czyli e, żółta zebra. Summer of Love, odmiana Billa Gatesa. Captain Lucky za wygląd i za smak, dziesięć na dziesięć. Cherokee Lime Stripes, podobno pycha w smaku. Taxhorn Red and Yellow, smak dziesięć na dziesięć. Copper River, też to samo. Hawaiian Pineapple, smak i <laughs> wygląd. Belarusian Heart, czyli serce białoruskie. Giant Belgium, rozmiar i smak. Napa Giant, Billa Gatesa odmiana. Grandma's Secret, pozdrawiam Karola. <laughs> Rose of Dar. Już mówiłam o tych wszystkich odmianach, mówiłam w moich filmach i przy moim wyborze kierowałam się raczej tym, żeby były piękne w smaku, nie powtarzały się, czyli kilka pomidorów takich samych i były wczesne. Jeżeli miałam do wyboru coś, co wymaga siedemdziesiąt dni, dziewięćdziesiąt pięć dni, to wybrałam ten, który wymaga siedemdziesiąt dni. Mega Marv, jeden z olbrzymów z potencjałem. Libanese de, de Montar. Wybrałam te najsmaczniejsze. Bezrozmierny rosyjski pomidor komercyjny, wielgachny także. Slankards, jeden z tych gigantów. Sylvan Gaume, następny gigant. Donskoy, Hercegovac. Nie wiem, czy, czy nie będę musiała się jednak ograniczyć do sześćdziesięciu, to się jeszcze okaże. Nie wiem, które wybrać, muszę poczekać, aż mi się w głowie ułoży. Pineapple Pig, czyli świnka ananasowa. Sunset Red Horizon, Beauty King, Persimmon, pomarańczowy pomidor, który ma być najsmaczniejszy w smaku, Millionaire, Great Myers Pride, Carski Lubimec, Giant Green Zebra. No, zobaczymy. To lato zapowiada się ciekawie. Zobaczymy, jak mi się te pomidorki udadzą. Cześć!